Sezon wiosenny zdecydowanie przyniósł nam wiele ciekawych i wartych obejrzenia tytułów. Szczególnie fani romansów powinni być zadowoleni, ponieważ pojawiło się ich kilka, o których opowiem w dzisiejszym materiale. Miłego oglądania. Ijiranaide Nagatoro-san. Jeśli oglądaliście serię Uzaki-chan, to te serie są bardzo do siebie podobne. W tym przypadku mamy gościa, który nie ma żadnych przyjaciół, nie znamy nawet jego imienia. Przez całą serię jest nazywany senpaiem i pewnego dnia, gdy przychodzi do biblioteki, spotyka Nagatoro i od tego momentu Nagatoro postanawia znęcać się i bawić się nim, gdyż nie jest on obyty za bardzo z dziewczynami i strasznie się denerwuje. Mimo tego to anime potrafi wywołać różne emocje, są momenty zabawne, a nawet te romantyczne. Mimo tego, że tytuł jest strasznie schematyczny, to przyjemnie się to ogląda. Kreska samego anime jest ładna i nie mam się do czego przyczepić. Mimo tej schematyczności jest to tytuł godny polecenia i na pewno jeden z lepszych tego sezonu. Nie trudno się domyślić samego zakończenia, zwłaszcza że tytuł jest banalny i w końcu jest romansem. Jeszcze raz polecam wam ten tytuł i myślę, że będziecie się przy nim dobrze bawić. Koikimo. Jest to komedia romantyczna o pracowniku biurowym i normalnej licealistce otaku. Amakusa Ryo, bo tak ma na imię główny bohater, zostaje uratowany przez najlepszą przyjaciółkę swojej siostry Arime Ichike. Od tego momentu jest w niej zabójczo zakochany i stara się ją podrywać na każdym kroku. Ona nie jest z tego powodu zadowolona, ale z czasem zaczyna go coraz bardziej lubić. Oczywiście nie mogło zabraknąć postaci, które starają się uwieść główne postacie. Jest to całkiem ciekawy i luźny tytuł, który jest na obecny moment nadal emitowany. Myślę, że bez problemu powinien was wciągnąć. Higehiro. Historia ta opowiada o pewnym pracowniku biurowym Yoshidzie, który pewnego dnia, kiedy został odrzucony przez swą miłość, wracając do domu kompletnie pijany, spotyka dziewczynę, która próbuje go uwieść w zamian za nocleg. On nie przystaje na jej propozycję, ale pozwala jej zostać. Później dowiaduje się o jej ciężkiej sytuacji i pozwala jej zostać na dłużej. Jest licealistką i ma na imię Sayu. I właśnie tak zaczyna się ich wspólne życie, przepełnione momentami dramatu oraz romansami między kilkoma dziewczynami a Yoshidą. Nie jest to może historia dla każdego, ale jeżeli lubicie takie trójkąty miłosne, choć można to też podciągnąć pod harem, to polecam jak najbardziej. Osamake, czyli jak mówi polski tytuł, romantyczna komedia, której przyjaciółka z dzieciństwa nie przegra. Szczerze, niby tytuł dużo spoileruje, ale sam zastanawiam się, czy to nie jest przypadkiem bait. Jest to historia skupiająca się na siedemnastoletnim Sueharu Maru, który zakochał się w pewnej dziewczynie. Była to jego pierwsza miłość, którą stara się zdobyć. Oprócz tego o jego względy walczy również jego przyjaciółka z dzieciństwa. Jest to anime w bardzo podobnych klimatach do Oregairu, jednak główny bohater jest tym, co sprawia, że te dwa tytuły są jednak inne. Jednak mimo tego myślę, że jeśli oglądaliście Oregairu, to te anime również wam się spodoba.
I ostatni tytuł, jaki mam dla was dzisiaj do przedstawienia, jest to nowy Isekai. Opowiada on o dziewczynie o imieniu Sei, która niespodziewanie została przeniesiona do nowego świata. Rytuał, za pomocą którego została tam sprowadzona, miał na celu przywołanie świętego zdolnego do wypędzenia mrocznej magii z krainy. Jak się okazało, zamiast jednej zostały przywołane dwie osoby i wszyscy woleli tą drugą dziewczynę. Sei to nie przeszkadzało i postanowiła nauczyć się produkcji uzdrawiających mikstur. Jak się okazało, ma ona ogromny talent do magii uzdrawiającej. Przy tym wszystkim również nie mogło zabraknąć wątku romansu. Spotkała ona pewnego dowódcę działu królewskiego Hawka. Od tego momentu obydwaj zaczynają coś do siebie czuć. Tytuł ten jest bardzo przyjemnym i dobrym isekajem, polecam go, jeśli szukacie czegoś luźniejszego. I to już jest koniec tego materiału. Jeśli wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę lub komentarz i do zobaczenia w kolejnych.